Jak się pokazać? Zamówienie powierzchni targowej u organizatora targów. Termin dokonania zgłoszenia udziału w targach. Po dokonaniu wyboru imprezy targowej należy zwrócić się do organizatora targów z prośbą o przysłanie materiałów zgłoszeniowych. Im szybciej to nastąpi, tym lepiej. Z reguły organizatorzy oczekują zgłoszeń na targi w terminie na pół roku przed daną imprezą. Można jednak zgłosić się wcześniej, orientując się co do szans na konkretne usytuowanie i konfigurację stoiska. Na niektórych imprezach w Niemczech zgłoszenie się nawet na dwa lata przed imprezą nie gwarantuje spełnienia oczekiwań wystawcy co do powierzchni targowej. Wielkość stoiska. W kwestii wielkości powierzchni stoiska należy rozważyć swoje realne potrzeby. Jeśli chcecie Państwo wystawić na targach swoje produkty, które mają określone wymiary, można na kartce papieru w kratkę w formie rzutu z góry po uprzednim określeniu skali lub w prostym programie komputerowym do podstawowego wymiarowania rysować te produkty zgodnie z ich wymiarami. Pomiędzy produktami należy zostawić obszar minimum sto pięćdziesiąt centymetrów do przejścia z każdej strony. Jeśli Państwa produkt nie jest typową maszyną o określonych wymiarach, ale na przykład jest to produkt drobny, sypki, na przykład kruszec budowlany, orzeszki ziemne, et cetera. Do jego ekspozycji można przeznaczyć gabloty, podesty z naczyniami, menzury. W tym celu należy operować powierzchnią minimalną dwóch metrów kwadratowych na pokazanie jednego produktu. Ważną rzeczą jest też przewidywana liczba gości na stoisku podczas trwania targów. Zaordynowanie na przykład jednego stolika może nie wystarczyć. Reasumując, na stoisku należy zaplanować co najmniej ladę informacyjną, powierzchnia łączna z otoczeniem min dwa M K W. Zaplecze magazynowo-kuchenne, powierzchnia min dwa M K W. Miejsce do rozmów, chociaż jeden stolik z min trzy krzesłami, około trzy M K W. Przestrzeń komunikacyjną na stoisku, min dwa M K W. Miejsce na ekspozycję produktów min trzy M K W z otoczeniem. W praktyce, nawet przy minimalnych wymaganiach co do obsługi stoiska, braku wystawiania produktów fizycznie dla wygodnej eksploatacji stoiska, absolutnym minimum powierzchniowym wydaje się być dwanaście metrów kwadratowych. Powierzchnie mniejsze są za ciasne i nieprzyjazne zarówno dla obsługi stoiska, jak i dla odwiedzających stoisko. Ciasnota takiej ekspozycji targowej wpłynie źle na nastrój obsługi i poczucie komfortu osób na stoisku. Lepiej tego uniknąć. Przy paru oferowanych wyrobach i dwóch stolikach dla gości minimalna optymalna powierzchnia stoiska to dwadzieścia trzydzieści M K W. W przypadku braku wystawianych produktów lub gdy oferta wystawcy obejmuje produkty niematerialne, należy zaplanować duże przestrzenie na wydruki wielkoformatowe z grafiką obrazującą, czym wystawca się zajmuje. Wydruki i grafiką pożądane są w każdym przypadku stoiska, nawet tego z wystawionymi wyrobami.
Konfiguracja stoiska. Rzeczą na równi ważną z metrażem ogólnym stoiska są jego proporcje i otwarcie na tak zwane komunikacje. Należy unikać powierzchni nieustawnych, na przykład w przypadku stoiska o powierzchni sto M K W. Powierzchnią nieustawną będzie proporcja stoiska pięć na dwadzieścia metrów. Najlepiej wybierać konfigurację stoiska o proporcjach kwadratowych lub zbliżonych do kwadratu, lekko prostokątnych. Jeśli chodzi o otwarcie na komunikację, to rozróżniamy cztery typy stoisk. Szeregowe, narożne, półwyspowe, wyspowe. Najbardziej korzystne pod względem marketingowym jest stoisko wyspowe, ale dopiero od powierzchni około pięćdziesiąt sześćdziesiąt M K W. Dla stoisk małych poniżej trzydziestu M K W optymalna będzie powierzchnia otwarta z dwa stron. Ustawienie szeregowe jest najmniej korzystne z punktu widzenia widoczności stoiska i jeśli budżet targowy na to pozwala, należy go unikać. Usytuowanie półwyspowe korzystne jest przy każdym metrażu powyżej trzydziestu M K W powierzchni stoiska. Wypada zaznaczyć, że organizatorzy targów stosują dopłaty za otwarcie na komunikację więcej niż z jednej strony. Warto jednak ponieść ten koszt proporcjonalnie tym większy, im mniejsze jest stoisko. Szczególnie unikać należy przydziałów powierzchni na tak zwane antresolach. Stoisko powinno być dostępne z poziomu zero hali wystawienniczej. Im wcześniej wystawca dokona zgłoszenia na dane targi, tym większa szansa spełnienia przez organizatora jego wymagań. Koszty powierzchni targowej. W Polsce średni koszt powierzchni targowej wewnątrz hal to od czterystu do sześciuset złotych netto za jeden metr kwadratowy. Na zachodzie Europy koszt ten może wynieść od trzystu do pięciuset euro netto. Organizatorzy targów naliczają ponadto obowiązkowe opłaty za wpisy do katalogów, opłatę ekologiczną i opłaty za media techniczne, woda, prąd. Poza powierzchnią targową istotnym, wiodącym kosztem w budżecie wystąpienia targowego będzie zabudowa stoiska targowego. Mniej znaczącym kosztem będą hotele. Należy pamiętać jednak, że na czas targów większość hoteli podwyższa, a w skrajnych wypadkach podwaja opłaty na nocleg. Na targi trzeba wziąć wystarczającą ilość materiałów reklamowych, które powinno się wystawić do swobodnego pobierania przez odwiedzających imprezę targową. Wypada zadbać o gości na stoisku. Zaleca się druk zaproszeń i wysłanie ich wraz z biletami wstępu zakupionymi u organizatora do kluczowych klientów firmy. Pozostałą rzeszę potencjalnych odbiorców należy zaprosić na swoje stoisko, wysyłając e-maila informacyjnego.
Zamówienie projektu i budowy stoiska. U kogo zamawiać? Jeśli jedynym kryterium wystawienia się jest cena, najtańszą ofertę zabudowy targowej tak zwanej kolektywnej ma zawsze organizator targów. Oba największe ośrodki targowe w Polsce dysponują własnymi działami zabudowy. Mniejsi organizatorzy też mają takie działy lub podpisują umowy z jedną lub paroma firmami usług targowych na dłuższy okres czasu, zlecając takiej firmie lub firmom zabudowę kolektywną na wszystkich organizowanych przez siebie imprezach. Jednak jeśli oczekujecie Państwo budowy stoiska wg uzgodnionego i korygowanego przez Państwa projektu w technice trzy D, a także liczycie Państwo na innowacyjne podejście do wizualizacji stoiska i skupioną uwagę na Państwa wymaganiach, radzimy skorzystać z usług profesjonalnych firm wystawienniczych zwanych w nomenklaturze Polskiej Izby Przemysłu Targowego przedsiębiorstwami usług targowych P U T. W Polsce działa około sto do stu pięćdziesięciu firm profesjonalnie zajmujących się projektowaniem i budową stoisk targowych. Nie są to agencje reklamowe, lecz firmy żyjące z targów na co dzień, mające doświadczenie i odpowiednio przeszkolone ekipy montażystów, stolarzy, elektryków, grafików, projektantów. Jeśli Państwo jesteście obsługiwani na stałe przez jakąś agencję reklamową, możecie zdać się na jej obsługę przy okazji targów, ale w ścisłej kooperacji z firmą wystawienniczą. Projektowanie i budowa stoiska targowego to bardzo skomplikowana usługa łącząca elementy reklamy, projektowania graficznego, plastyki, aranżacji, wzornictwa i budowlanki. Niedoświadczone w tej branży firmy mogą narazić Państwa na szkody i utratę wizerunku. Jeśli Państwo natraficie w ofercie usług agencji reklamowej typu full service na projektowanie i budowę stoisk targowych, w zdecydowanej większości przypadków taka agencja będzie poszukiwała pomocy, zarówno jeśli chodzi o projekt, jak i o budowę stoiska wśród firm z naszej subbranży. Oferta agencji. Jeśli któraś z profesjonalnych firm targowych podejmie ryzyko złożenia takiej agencji oferty w postaci projektu i propozycji cenowej realizacji stoiska dla konkretnego wystawcy, który do agencji się zgłasza, zostanie powiększona o prowizję, z reguły sięgającą dwadzieścia do trzydziestu procent wartości ceny podanej przez P U T. Zdarzają się też duże agencje reklamowe wykonujące własne projekty, a potem poszukujące wykonawców. W dużej mierze jednak wykonane przez te agencje projekty zawierają błędy merytoryczne, które utrudniają lub uniemożliwiają rzetelną kalkulację usługi. Niekiedy do wyceny przedstawiane są szkice dwa D, którym brak głębi przestrzennej. Na porządku dziennym jest też brak zwymiarowania elementów zabudowy. Bywają też na szczęście pojedyncze firmy z naszej subbranży, które wykonują projekty, zbierają jak największą ilość zleceń na jedną imprezę targową, oferując niskie ceny, a potem poszukują podwykonawców na zebrane zamówienia, zlecając je pakietami, czasami, niestety, z góry powziętym zamiarem niezapłacenia za wykonane usługi. Dzieje się to najczęściej przy okazji targów zagranicznych, ponieważ krąg firm branży wystawienniczej jest mały, firmy takie są znane naszemu gronu.
Skorzystanie z oferty takich firm grozi perturbacjami przy budowie stoiska oraz groźbą nieoddania stoiska na targi w ogóle lub oddania stoiska wybudowanego w połowie i to w sposób niefachowy.